Mariusz Pudzianowski po oficjalnej ceremonii ważenia przed galą X T B K S W Colosseum dwa. No i spytam o to ważenie i tak samo o te ostatnie słowa na Stadionie Narodowym. Zauważyłem, że ty tam bardziej podgrzewasz atmosferę, a Artur Szpilka taki spokojny bardzo i jak nie on troszeczkę.
No zgadza się, Artura znam troszeczkę z innej strony, oglądałem jego walki, zawsze taki młody, młody gniewny. Z jednej, z jednej strony i dobrze, dlatego że to jest właśnie Artur. No ja troszeczkę tak jak zawsze, troszeczkę dystansu do wszystkiego mam, ale kiedy potrzeba, wchodzi się do klatki, trzeba robotę po prostu zrobić. To jest sport, to jest M M A, ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać, więc no tak z małym dystansikiem, takim z malutkim uszczypnięciem dzisiaj to wszystko było.
Skąd pomysł na prezent dzisiaj na ważeniu w postaci buteleczki z mleczkiem?
Wiesz co, od dawien dawna, tak jak ma Artur krzyczy Mariusz, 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 Mariusz i gdzieś tam, a ja na początku zrobiłem mu, że jeszcze jesteś młody w tym M M A, uczysz się, no ja już jestem czternaście lat, no to jak skoro młody jesteś, wczoraj był Dzień Dziecka, no to troszeczkę mleka trzeba się napić, jeszcze jesteś żółcio, żółtodziób w tym M M A. No i ja oczywiście też parę razy oberwałem w tym M M A, no bo to jest M M A, ta waga ciężka jest nieprzewidywalna i czasami jak to się potocznie w naszej gwarze mówi, że jakiś ogórek coś tam, no to czasami może sprawić niespodziankę, dlatego że w wadze ciężkiej wszystko zdarzyć się może. Chwila nieuwagi, mocne machnięcie, to jest chłopisko sto parę kilogramów i mogą być dechy zaliczone, więc tutaj nie można nikogo lekceważyć. A tym bardziej Artur to nie jest jakiś ogórek z ulicy wzięty, tylko chłop, który walczył o mistrzostwo świata w boksie, więc trzeba być uważnym naprawdę.
Czy jak nadchodzi godzina zero, to czujesz te emocje, to, czy, czy czujesz bardziej koncentrację?
Emocje i koncentracja za każdym razem jest to samo, raz mniej, raz więcej. Nie ma czegoś takiego, a bo po czternastu latach wchodzisz taki zrelaksowany i wszystko fajnie jest. Nie, tylko głupi się nie boi wchodząc do tej klatki i zawsze ma się, powinno mieć się respekt do przeciwnika, a ja ten respekt za każdym razem mam i nigdy niczego nie jestem pewny.
To szacunek.
Powtarzasz, Mariusz, czternaście lat e, trenujesz M M A dłużej niż byłeś chyba strongmanem, ale możesz mnie poprawić. I czy dzisiaj, jak spytam, kim jest Mariusz Pudzianowski, to odpowie strongmanem czy zawodnikiem M M A?
Zgadza się, zawodowe ciężary dźwigałem dwanaście lat, kiedy zacząłem od pierwszego startu do ostatniego mojego startu w dwa tysiące dziesiątym roku w marcu. Ostatni raz powiedziałem, chłopaki, z wami tutaj startuję i tak było. A w dwa tysiące dziewiątym roku zacząłem to M M A, już jest czternaście lat. Kim jestem? Ja jestem tylko tym Mariuszem Pudzianowskim, który jest systematyczny, konsekwentny. Może talentu do czegoś nie ma, ale nie brakuje mi tej konsekwencji i systematyczności. Są zawodnicy dużo lepsi ode mnie z tym talentem, ale brakuje mi tej systematyki, konsekwencji. Gdyby mieli tą konsekwencję i systematykę, byliby najlepsi i by się śmieli ze mnie. A może tego talentu nie mam, ale systematycznie, konsekwentnie, konsekwentnie dążę do tego celu, który sobie jakiś tam postawiłem.
Znacie się z Arturem długo z W C A. Chcę spytać, czy to ma jakieś znaczenie i przełożenie na walkę, no bo wiadomo, że to dzieli też obozy, robi pewne... E, czy podpatrujecie się na treningach, czy masz takie informacje od e, swoich znajomych?
A ja odpowiem na to pytanie bardzo prosto. Z Łukaszem Jurkowskim znamy się bardzo dobrze. Łukasz nawet przez pierwsze cztery pięć lat trenował mnie. Znał mnie jak łysego konia doskonale. Wiedział, jak obalam, wiedział, jak boksuję, wiedział, jak przewalam, jak kontroluję.
Paręnaście, jak nie dziesiąt razy razem sparingi toczyliśmy. Pomagał mi w przygotowaniach najróżniejszych. I nie miało to znaczenia, daliśmy sobie tak po pysku zdrowo, że kibicom chyba ta walka powinna się wtedy podobać. I tutaj też jest podobnie. Mimo to, że ja wiem, co Artur robi. Artur wie, co ja robię. Ale kiedy wchodzisz, to właśnie tymi technikami możemy sobie rotować. Wiem, że on uderzy lewą, prawą, a jak uderzy dwa razy lewą, dwa razy prawą, więc tutaj tylko co wyobraźnia pozwoli, wtedy można robić i, ro- i robić sobie fantazję z te, ze sztuk walki.
Mówisz, że jesteś Mariusz Stary Wyga. Kiedy ci się to znudzi w takim razie, to M M A?
Wiesz co, znudzić to może i by mi się nie znudziło, ale rozsądek już podpowiada jednak, no zawodowy sport jest dla młodych ludzi, a czterdzieści sześć skończyłem, czterdzieści siedem leci na grzbiet, więc w pewnym momencie trzeba sobie będzie powiedzieć stop. Nie wiem jeszcze, czy to będzie teraz, za dwie walki, za trzy walki. Nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć nawet sam sobie. Nie wiem, ile jeszcze się pobawię.
No ale jakiś kontrakt cię wiąże na pewno.
Yy, tak naprawdę z K S W pracuję na zasadzie dżentelmeńskiej. Jak, po, jak powiem słowo, że jestem, to jestem i niepotrzebny mi żaden dokument, żaden papier i bynajmniej z tego akurat u mnie nawet firma słynie. Jak mówię, że jest dziesiątego wypłata, to przez siedemnaście lat zawsze dziesiątego była. Jak powiedziałem Martinowi, że będę, choćby przychodziła konkurencja i proponowała większe pieniądze, to ja jestem. I nie ma to, że ktoś mi zapłaci sto dwieście tysięcy, Mariusz pójdzie tam. Nie, ja po prostu jak mówię, to staram się to robić, wykonywać, tak jak i w sporcie, jak i w życiu prywatnym. Konsekwentnie dążę do tego, co powiedziałem. I jeszcze jedno pytanko, słucham.
No to wymarzone, wy- wymarzone skończenie e, jutro.
Chyba temat wyczerpany.
Wymarzone skończenie? Przede wszystkim chcę wyjść za każdym razem, powtarzam, jak najmniej kontuzji, żebym po prostu wyszedł normalnie zdrowy. Mogę być poobijany, to wszystko. Ja nic więcej nie chcę. Chcę wygrać bez kontuzji. A jak?
Do tego ci
I tego życzymy.
A jak? Nieważne.
Tego życzymy.
Dziękuję.